Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest równanie parametryczne, kierunkowe i krawędziowe prostej. E, czego będziecie potrzebować, aby policzyć z nami to zadanie? Wystarczy Wam kartka papieru i coś do pisania. Rozpoczynamy, moi drodzy. E, zadanie jest bardzo ciekawe. Mamy wyznaczyć aż trzy postaci prostej, e, która przechodzi przez punkt e, i jest równoległa do wektora. Mała przypominajka na początek. Pamiętajcie, że jeżeli macie prostą w przestrzeni i macie równoległy do niej wektor, to jest ten wektor, którego szukacie. Czyli jeżeli ja tu mam wektor u, to jest ten wektor, który potrzebuję, żeby wyznaczyć chociażby postać kierunkową i parametryczną. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że kiedy mamy płaszczyznę, i to proszę pamiętać cały czas, jak jesteście w, w tej geometrii przestrzennej, to jeżeli macie tutaj, tak jak mówię, płaszczyznę jakąś pi, to wy potrzebujecie wektora prostopadłego. Tam jakiegoś, powiedzmy, u, czy tam nazwijmy go n. To dla nas jest teraz nieważne, bo my nie jesteśmy w płaszczyznach, ale jest taka różnica. Do prostej ma być równoległy, do płaszczyzny ma być wektor prostopadły. No dobra, i teraz jak to zrobić? Generalnie, jeżeli potrzebujemy aż trzy postaci, zostawimy sobie na y, koniec y, postać krawędziową, y, to y, jak zacząć takie zadanie? Przede wszystkim najlepiej zacząć od postaci kierunkowej, bo jest ona najłatwiejsza, ona nazywana też jest w wielu źródłach postacią kanoniczną. I teraz tak, do postaci y, kierunkowej potrzebuję, w ogóle jak ona wygląda. Ona ma dwa znaki równa się i tutaj ma coś ze współrzędnymi x, y i z. Tutaj mam, moi drodzy, x odjąć, będziemy tutaj się bawić teraz kolorami, x zero przez jakieś tam a. Tutaj, moi drodzy, będzie y odjąć, tu będzie z odjąć. I tutaj mamy y zero, tu mamy z zero. No i sobie możemy nazwać A B C. I teraz co to jest x zero, y zero i z zero oraz A B C? No więc tak, A B C to są właśnie współrzędne wektora, który jest równoległy, czyli to jest moje A B C. Natomiast x zero, y zero, z zero to są współrzędne punktu, który należy do prostej, przechodzi przez ten punkt. Ta prosta, co znaczy, tłumacząc na ten język nasz, że e, należy po prostu ten punkt tej prostej. Czyli jeżeli mamy te dwie dane, możemy spokojnie napisać postać kierunkową. No to napiszemy. Czyli w naszym przypadku to będzie tak, x odjąć zero przez minus jeden.
Potem będzie y odjąć jeden przez minus jeden i potem będzie z odjąć trzy przez zero. Tu jest jak najbardziej dopuszczalne dzielenie przez zero. Jeżeli nie napiszecie tego zera, to tak naprawdę będziemy myśleli, że tam jest jeden. Czyli taka mała uwaga, jeżeli byście napisali z odjąć trzy, to ktoś pomyśli, że to było przez jeden, bo przez jeden jak mam, to nie muszę tego pisać, bo to i tak nic nie zmienia. Dlatego proszę uważać na to zero, żebyście przypadkiem go nie zgubili. Akurat fajny przykład się udał tutaj nam, bo mamy właśnie z zerem ten wektor. Czyli to jest postać kierunkowa i to wszystko. I zostawiacie tutaj, yy, znaczy niektórzy piszą jakieś minus x czy coś, ale to nic nie pomaga, dlatego że wy, jeżeli zaczniecie to przekształcać, zgubicie e, postać wektora i postać tego punktu. Dlatego najlepiej to tak zostawić jak jest i po prostu nic z tym nie robić. Ok, i teraz tak, czyli to jest nasza postać kierunkowa. Teraz bardzo łatwo z postaci kierunkowej przejść do postaci parametrycznej. Dlaczego? Wystarczy, że ja teraz tylko napiszę równa się t i każde z tych równań przyrównam do t. Czyli będę miała tak, x odjąć zero, czyli po prostu x przez minus jeden równa się t. Stąd wynika po pomnożeniu przez minus jeden, że x jest równe minus t. Teraz będę miała y minus jeden przez minus jeden równa się t. Stąd wynika po pomnożeniu przez minus jeden i yy, przeniesieniu minus jedynki, że y to jest minus t plus jeden. I mamy z minus trzy przez zero równa się t, to zero jest naprawdę istotne. Stąd wynika, że z równa się zero razy t jest zero, przenoszę trójkę, czyli trzy. I jak wezmę w klamerkę to, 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 to jest postać parametryczna, równanie parametryczne prostej. Czyli to jest parametryczne. Ale ja już wspominałam to we wcześniejszym filmie, że trzeba tutaj napisać, gdzie należy to t. Jeżeli nie napiszecie, to ja mogę napisać na przykład od zera do jeden i wtedy macie do czynienia z odcinkiem jakimś. Czyli to należy do R. Po prostu. Chyba że macie jakąś inną krzywą, to wtedy musicie to skorygować. No dobra, czyli mamy postać kierunkową i parametryczną. Jak zabrać się za postać krawędziową? Moi drodzy, jest wiele sposobów na to. Najłatwiej zrobić to z postaci parametrycznej. Dlaczego? Wyobraźmy sobie w ogóle, o co chodzi z tą postacią krawędziową. Pamiętajcie, że postać krawędziowa E, to jest postać, w którą w skład chodzi, wchodzą dwie płaszczyzny, na przecięciu których powstaje nasza prosta. Czyli tak naprawdę nie zawsze jest to jednoznaczna odpowiedź do zadania, ale chodzi o to, że w naszym przypadku możemy wykorzystać postać parametryczną, żeby jedną z tych postaci uzyskać. Wyobraźcie sobie teraz, że ja z pierwszego wy-, wyciągnę sobie, ile wynosi t. Czyli z tego pierwszego wynika, że t równa się minus x. Jeżeli ja tę wiadomość wstawię do drugiego, to będę miała, że y równa się, i tutaj jak zamiast t wstawię minus x, to będę miała x plus jeden. Po prostu. Czyli jeżeli ja to zrobię, to już dostaję równanie pierwszej płaszczyzny, bo po przeniesieniu y i przyrównaniu do zera będę miała x minus y plus jeden równa się zero. Stąd. I to już jest równanie pierwszej płaszczyzny. Pamiętajcie, że z nie musi być, ponieważ yy, wektor, który dotyczy pierwszej płaszczyzny, może mieć przy z akurat zero. Bo jakie jest równanie płaszczyzny ogólne? Ax plus by plus cz plus d równa się zero. Oczywiście to nie są te same A B C, ale chodzi o to, że mamy coś przy x, coś przy y, coś przy z plus wyraz wolny równa się zero. Czyli to przy z może być zerem, nadal jest to równanie płaszczyzny. Ale co zrobić dalej? Wykorzystamy z, czyli z równa się trzy, czyli tak naprawdę, żeby było ładniej napisane, z minus trzy równa się zero. I to jest równanie drugiej płaszczyzny. Jeżeli tu by było coś z literką t, to byśmy wstawili wtedy za x to. I, i też byśmy dostali to, co chcemy. Czyli tu akurat tak się zdarzyło, że mamy tego typu sytuację, która spowodowała, że mamy z równe trzy, ale gdyby tu było na przykład trzy plus t, to byśmy mieli trzy minus x, przenieślibyśmy wszystko na jedną stronę i dostalibyśmy równanie drugiej płaszczyzny, moi drodzy. Czyli tak to wygląda. I jak to sprawdzić? Bo fajna sprawa jest taka, żebyście nie tylko kopiowali yy, po prostu jakieś tam algorytmy liczenia zadań, tylko żebyście też mogli sprawdzić, czy na pewno to równanie to jest równanie krawędziowe i na pewno dotyczy tej prostej. Jeżeli spojrzycie na film poprzedni, w którym żeśmy przechodzili z postaci krawędziowej do postaci kierunkowej i param-, yy, parametrycznej, zauważyliście, jak to robiliśmy. E, Tu generalnie wypisywaliśmy wektory prostopadłe do płaszczyzn. W naszym przypadku to będzie jeden, minus jeden, zero, a w tym przypadku będzie zero, zero, jeden.
Czyli to, co stoi po, przy x, y i z. I robiliśmy iloczyn wektorowy, czyli było I J K jeden, minus jeden, zero, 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 jeden, czyli wstawialiśmy te e, wektory. Jeżeli w wyniku wyjdzie nam wektor naszej prostej, to znaczy, że jest ok. Jeżeli jeszcze dodatkowo do tego należy nasz punkt, to już w ogóle na pewno jest to spoko. Czyli spróbujmy. Weźmy sobie na palucha, czyli przy, bierzemy tutaj, zakrywamy kolumnę przy i, czyli minus jeden razy jeden odjąć zero, czyli będzie minus jeden. Przy jocie dopisujemy zawsze minus i mamy tutaj jeden razy jeden odjąć zero jest jeden. No i tutaj plus k, akurat przy k będzie zero, czyli powstaje nam jaki wektor? Minus jeden, minus jeden, zero, bo ten minus też trzeba uwzględnić. Czyli zobaczcie, że powstał nam ten sam wektor, który mieliśmy, czyli u, czyli wektor jest ok. Czy ten punkt należy? No jeżeli wstawię zero, jeden, trzy za x, a y, zacznę tu. trzy odjąć trzy jest zero, jak najbardziej. jeden, e, przepraszam, zero odjąć e, jeden jest minus jeden, plus jeden jest zero. Czyli P, P, P należy. Czyli jeżeli nie jesteście pewni, czy, bo może się uda, udawać to albo za proste, albo za jakieś podchwytliwe, sprawdźcie. Jak najbardziej jest to nasza postać krawędziowa prostej. Jak powiedziałam, sposobów jest kilka. Dlatego możecie wybrać ten, możecie próbować inaczej. Pamiętajcie jednakowoż, że on, ta prosta powstaje na przecięciu dwóch płaszczyzn. Jakie muszą tam wektory spełniać yy, warunki, to możecie sobie powtórzyć. Natomiast żebyście też przypadkiem jakiegoś, yy, jakiejś dziwnej płaszczyzny nie uzyskali, która totalnie, dwóch płaszczyzn, które totalnie nie dają naszej prostej. Dlatego sprawdzajcie po prostu. No dobrze. To jest koniec tego filmu. Trzy postaci naszej prostej są na tablicy. Jeżeli macie jakieś pytania, możecie do nas pisać. Zapraszam do wsparcia, do kliknięcia wesprzyj na, pod naszym filmem i do subskrypcji kanału i słyszymy się w następnym filmie.